Jak wyłączyć usługę TalkBack w telefonach Motorola?
Siedemnasta szesnaście. Odblokuj. Widok zwiń. Zamknij.
Pewnie,
Rozwiń. Aktywuj. Zamknij. Aktywuj.
pewnie ktoś tak nieraz miał i to jest bardzo ciężko wyłączyć. Jakoś udało mi się wejść w ustawienia i to wyłączyć,
Ekran wyłączony. Dzwonek wibrujący.
ale jest bardzo prosty i szybki sposób,
siedemnasta siedemnaście. Odblokuj.
żeby to wyłączyć.
Widok zwinięty. Kopia zapasowa danych nie jest tworzona.
Podgłaszanie i przyciszanie.
Dodaj konto kopii zapasowej.
Naciskamy na raz i trzymamy.
Usługa TalkBack jest wyłączona.
Trzymamy dwa. O, trzymamy podgłaszanie i przyciszanie na raz.
Talkback włączony. Przytrzymano klawisze głośno. Usługa TalkBack jest wyłączona.
I już mamy telefon odblokowany i wszystko jest ok. Mi to raz napsuło zdrowia, a można to tak szybko zrobić.